Hej ludziska, ja jestem Basker, a to jest Minecraft. Znowu jesteśmy w Endzie. Trzeci odcinek z rzędu, ale trochę nam tutaj zejdzie jeszcze. Nie wiem, czy długo. Zobaczymy. Ale bez przeciągania, bo czasu mamy niewiele. Znaczy, mamy tyle, ile ja sobie zażyczył. What the fuck. Gini. Dobra, tego zabiję najpierw, potem tego. Teraz tu polecę. Tego zabiję. Teraz może tu? Chciałem gdzieś indziej, ale zobaczyłem, że tam się nie dostanę. Tu szybko. No okej. To z tą wodą jest świetne. Dobra, wejdę na górę już. Niech im będzie. One się leczyć nie potrafią raczej. A to z dołu przylatuje. Dobra. Blast, knockback, unbreaking, słabe. Unbreaking prot. Mamy tyle hełmów świetnych. Czy tu jest bezpiecznie spaść? <laughs> Dokładnie to chciałem powiedzieć. No, ja to chcę wziąć. Ja to chcę wziąć. Okej, coś jeszcze tu jest. Stamtąd leci. Wow. Żebym tam nie wyleciał. To chyba na razie spokój. Ale to położyłem. Okej. Zlatujemy na dół. To mi wszystko zmyło. Skończy mi się ten efekt, to sobie usunę, bo nie widzę efektu. Bad omen. 20 minut jeszcze. Okej, skończył mi się. Shulker. Na dole. No pójdę po to. Nie będę tracił butów. Chciałem zaskoczyć, ale nie, nie, nie. Buty są ważne. Szczególnie, że jeszcze nie wychodzimy. O, cześć! Nie, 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 nie. Ja nie chcę. Czy ja tu byłem? Bo tu jest zbyt dużo ich. Dobra, giń. Dał. <laughs> Okej. Gdzie są jeszcze shulkery? Tu. No ja to chcę. Dobra, najpierw zabiję tego. O, nie byłem tutaj.
Ta hojność w hełmy diamentowe. Nie wiem, co ja z nich zrobię. Jakby się dało diamentowe hełmy malować. To miał każdy inny. Takie urozmaicenie. Mam 68. Czy miałem 60? Tak szybko tutaj... Nie. Na pewno miałem ten. Tak? Spiras... Idź mi stąd. Dobra, coś bym tu wrzucił. Śnieżki, już mi nie są potrzebne. Rody mi się przydadzą kiedyś. Dobra, chcę to. Chcę to jeszcze raz odzyskać. Dobra, w dół. Skąd mnie tak strzelają? Stąd. Okej. Jeden poszedł. Ci jeszcze jest ich tyle. Dookoła, to wiem. Tam jest drabina. Co to za parkour? Co to jest? <laughs> Czy to serio takie jest przejście? Przyjmę. Nie mówię nie. Elytra mi się wydaje, że jest tylko i wyłącznie na statku. Po namyśle. Ale tutaj dużo diamentów zebraliśmy. 7 już. I dużo na pewno zbroi diamentowej. Tylko z butów mi nikt nie zwróci. <laughs> Ale mamy na naprawę. Mamy level, mamy diamenty. Dobra, wiadrem do góry. Tam jest shulker. Teraz bym wolał latać, wiecie? Czy jest sens? Czy jest coś tutaj w najwyższej nie, jak to było? W najwyższej komnacie, najwyższej wieży? <laughs> Czy jest coś ukryte? Nie wiem. Dobra. Tak wejdziemy. Tak się nie powinno stać. Okej. Okej, jesteśmy. <laughs> Tu byłem. Tak. To prawda, tu byłem. Tak właśnie było. Nie, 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 do ciebie nie podchodzę. Już nie wrócę. Tu gdzieś to było przejście jeszcze. O, właśnie tam. Dobra, użyję perły. Nie, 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 nie. Co za... Ty. Dodże stulecia.
No, tak. <laughs> Przestańcie mi bić. Powiem, wnerwiając ci, są nerwiają, no. Żeby gorzej nie mówić. Okej. Aha, dostał. Zabili się nawzajem. Smutne. XPS? Jest. Tu na górze już raczej nic nie ma. Skończysz? <laughs> Tak, nic nie ma. Kulka do mnie leci. Fuck. No to było niebezpieczne, co zrobiłem, ale udało się. Czy ja tu byłem? Tak. To już chyba całe to zwiedziłem. Tam też? Czyli tu i tam, na dole to jest. Nie szanuję tych butów w ogóle. <laughs> Szkoda, bo ja szanuję, ale... Nie wiem, czy tam byłem, to sobie tam pójdziemy. Bo to jest chyba największa komnata. Nie najwyższa, ale największa, to na pewno. Albo nie? Albo byłem? No jak tu nic nie ma, to znaczy, że byłem. Dobra, schodzimy na ziemię. Au. Delikatnie. Bym wolał. Zbiorę sobie trochę tych. Fajne, świecące. Nie powiem, świeci pod wodą. Jest w porządku. I jeszcze niżej. Się napiję w tym czasie. Może się trochę przesunę tutaj. O. Okej. Jeszcze nie jestem na dole. Jeszcze mogę niżej. Tu jeszcze mogę niżej. I wchodzimy teraz na statek. Taki jest plan. A ile z tego planu wyjdzie, to nie wiem. Potrzebuję trochę budulca. Okej. Powiem tyle, że fajna wyprawa na razie. Podoba mi się, co zebrałem stąd. Ale chcę elytrę. Ja chcę elytrę. Dobra, tyle powinno starczyć. Okej, idziemy się tutaj wkopiemy. Tutaj. Jakby nas strzelił. To będzie dobrze. Nie wiem, czy w tym odcinku jeszcze coś będziemy szukać. Zobaczymy.
Czy już wracamy? Nie chcę wracać. <laughs> Znaczy, chcę w końcu wrócić, ale nie chcę wracać, że iść tyle drogi. Taką ciężką drogę przebywać. Eł. Już słyszę szalkery. Widzę elytrę. Oh yeah, ona jest moja. Ale szczerze mówiąc, myślałem, że ona będzie w skrzyni. No dobra, dobra. Okej. Jakaś łopata. Mending. No, taka średnia. Uuu, ale tu jest lepiej. Protection 4. To jest lepsze niż to, co mam. Nie, <laughs> takie samo. Ale będę mógł naprawić. To w sumie założę teraz to. Jak coś, to sobie połączę. Tu jest tylko unbreaking. Elytra. Sky is the limit. O tak. Mógłbym już teraz założyć. Nie wiem, czy chcę. Zrobimy na pewno jazdę próbną w tym odcinku, więc... Jest coś w środku? Instant heal. Nie potrzebuję. Na pewno nie do picia. Rzucany instant heal jeszcze jest ok. Coś tu jest. Czy to jest? Dokładnie. Czym się głowa smoka zbiera? Ej, nie chcę tego stracić. Dobra, mamy głowę smoka. Jej. Zapomniałem o tym, że ona jest na statku. Już się na mnie patrzy. To coś może być na górze, ale boję się wchodzić bez... Znaczy, boję się z nimi wchodzić. O, w ten sposób powiem. Okej, dzięki. Nie wiem, czy one strzelają. Czy dostanę tym? Pewnie tak. Ale tam bym nie chciał dostać. O, nie, nie, nie. Już do mnie leci. <laughs> Obroniłem się. Tu nic nie ma. Zawiodłem się na nich. Twórcy, czemu? Okej, statek zwiedzony. Wielu rzeczy tu nie było. Ale była elytra. Czy chcę jeszcze gdzieś pójść? No to jeszcze bym trochę pochodził, no nie powiem. Powyrzucam śmieci i elytrę. Pyk. Dobra, tyle. Okej. Gdzie chcę? Tam na razie. Czy na... Może tam, tam jest dużo. Tam. No teraz będzie fajnie. Teraz budowanie będzie takie fajne, przyjemne, bo... O.
Jej. Ja muszę na niej unbreaking mieć, na pewno. Jak się naprawia elytrę? Co się z nią łączy? Nie wiem. Ale może się dowiem. <laughs> Nie wiem i się nie domyślam. By wypadało żelazo może. Nie wiem. Tak wygląda jak żelazne. Ale że wygląda to... To jest tak kwadratowe, że myślałem, że to jest jakiś nowy ten... Instancja. No. <laughs> Nowy dungeon, o. Ale chyba nie. No sprawdzimy, co nam szkodzi. Bo tak jak mówię, nie chcę na odcinku tam wracać, bo będzie bardzo nudno. Chociaż może coś znajdziemy. Jeszcze jedną świątynię, to świątynię. To coś, co tam było. Tam coś jest. Znaleźliśmy coś. Wchodzimy. Ja nigdy się stąd nie wydostanę. Dobra, może to nas zaprowadzi do domu. <laughs> Boję się. Wiem, co zrobię. Tu elytrę. Jak coś będę miał powolny spadek i pomyślę nad czymś. O! Pięknie, wróciliśmy. <laughs> Było ciężko, tak. Ach, się spociłem tym powrotem. Ściągnę tą elytrę. Och. Dobra, mamy 68. To pora zobaczyć zakończenie, o ile będzie. Powinno być. Zawsze było. Hej, Endermany. Będę was zabijał kiedyś. Ale to jajko boli to. Walnę je raz, żeby mi przeszło gdzieś indziej. Nie, zostawię na razie. Później. Wiem, że smoka jakoś można odrodzić. No cześć. Głowa smoka. Fajnie, fajnie. Który to był? <laughs> Nie wiem, ten? Obojętne. Wchodzimy. To długo nam zajęło to pokonanie smoka, to zakończenie i tak dalej. Minecraft. Szczerze nigdy nie oglądałem tego do końca. Java Edition, no właśnie, trzeba wspomnieć. Speed up jakiś taki. Hmm? To jest jakaś historia? Co? Myślisz, że jesteśmy częścią gry? On czyta, co? My czytamy ich myśli.
Szkoda, że tu nie ma żadnej muzyki w tle. Taka spokojna, taka by się przydała. Nie wiem, czy... Ciekawe to jest. <laughs> Nigdy tu nie wiem. Myślałem, że tu jest zawsze kto stworzył grę i tak dalej. Zakończenie. Okej. Dużo informacji było w tym. Okej, przyspieszę to może. Bo nie wiem, ile tego jeszcze zostało. Trochę... Nie wiem, na pewno to się ci można znaleźć. Na pewno. Okej, tak się przyspieszę. No nie mam łóżka, tak, to prawda. <laughs> Znaczy mam łóżko przy sobie. A tam bym się raczej nie pojawił. O, tu jest mój spawn point. Ciekawe. O tu co jest? Czy ja tu byłem? Byłoby śmieszne, jakbym tego nie zwiedził. Zielony to mój dom? Nie, to zielony to portal. O. Zombie spawner. Domy to jest takie... Muszę chyba zaznaczyć, bo to mi nie pokazuje na mapie. Tam. Okej. Trochę prochu chyba nazbierałem nawet. Polatamy? Tylko nie pamiętam, jak się robi. Dobra, pod wodę, żeby szybciej. Przejdę się... Tak nie wiem, co powiedzieć teraz, bo to zaciekawiła mnie ta historia. <laughs> Była ciekawa. Trzeba przyznać. Chwila, ten odcinek jest w piątek, jeżeli się nie mylę. Jakby co, to wszystkie dwa poprzednie nagrywałem tuż przed tym. Chyba dwa, tak. Zabiliśmy smoka, potem przeszliśmy do tej twierdzy. Tu nie wiem, co będziemy robić w następnym, w poniedziałkowym. Zawsze w parach robię je, ale że teraz stanęliśmy w połowie naszej drogi, naszej podróży, postanowiłem pociągnąć to dalej. Hehe, śmieszne słowo. Okej. Przejdźmy się tutaj może? Na pewno dojdziemy do domu. Proch, jak się robiło proch? Potrzeba jest chyba... Znaczy proch. Fajerwerki. Proch jest potrzebny, jest potrzebny papier. <laughs> Tyle, koniec.
Zbiorę sobie tą trzcinę, która tu jest. Będę miał już tam papier. Bo była tu, tak była. <laughs> Myślałem, że mi się przewidziało. Nie mam <laughs> crafting table. Okej. A jestem już blisko raczej, bo już poznaję te tereny. Tutaj walczyłem z szkieletami po strzały i na szczęście nam zostało, to się zostało. No zostało, tak, ale na szczęście nam starczyło, to chciałem powiedzieć. Tych strzał walczyłem z endermanami, nawet z lootingiem, czy nie było to proste, żeby wydrobić te perły. Szczególnie, że akurat jak już przyszedłem do domu, w sensie tam, do domu, nie tutaj, <laughs> do domu w Minecrafcie, nazywać to domem, to jest pole. No, to ta noc, która od razu była po tym, jak przyszedłem, była pochmurną nocą. Nie wiem, jak to nazwać. Deszcz padał ogólnie. Nie było endermanów, musiałem przeczekać. Znaczy przespać się, wiadomo. I czekać cały dzień. Szkoda, że w dzień można pójść spać. Powinno się dać. Co nie? W prawdziwym życiu też idziesz spać w dzień na przykład. To jest wioska. Aha, my od tej strony jesteśmy. Już wiem, gdzie ja jestem. Jedną wioskę właśnie przed tym rajdem obroniłem. I dostałem buffa. Jak on się nazywał? Nie pamiętam już. Glory coś tam? Nie wiem, nie mam pojęcia, nie przypomnę sobie. Na chyba 20 minut, że wszystko u nich mam po taniej cenie. Nie przydało mi się to, bo wtedy nie miałem emeraldów ze sobą, a nawet jeśli, to i tak nie miałem dużo ich. No więc no, niepotrzebne mi to było. Ale dobrze wiedzieć, że jest taki buff. Jak sobie zrobię villagerów u siebie i rozmnożę ich. Zrobię jakieś tam wymiany, że mogę sobie ich wymieniać na coś innego, jak będą mieli niefajne rzeczy i tak dalej, i tak dalej. To wtedy zabiję obok raid, bo zabicie rajdu i ten buff działa tylko w okolicy w tej wioski, w której się zabiło raid. Czyli teoretycznie jak stworzymy taką sztuczną wioskę, to i zabijemy tam raid, to będziemy mieli tego buffa i on będzie działał, tak? Chyba się nie mylę. Chyba nie. Przynajmniej chciałbym, żeby tak było, więc wolę się nie mylić. Okej. Endermany, teraz dwa. Na mapie zobaczyłem, <laughs> jak coś. Jakby ktoś tak, co, gdzie one są, jak to?
Okej, już teraz na pewno jesteśmy blisko. Starczyło nam na szczęście kilofa. Mamy 21 minutę, to już mógłbym niby skończyć, ale chciałem tam wrócić, tak zakończyć w tym naszym <laughs> domu. To nie jest dom. To będzie dom. Kiedyś. Na pewno. Bambusy. 68 level. O, pokażę księgi, jakie zdobyłem. Bo jest ich kilka. Naście. Tu jest właśnie to kowadło, które męczyłem i to bardzo. Z księgi wszystkie są chyba tutaj. Mhm. Nie wszystkie są zrobione teraz, niektóre z wioski zdobyłem. Power 1, Power 4 jakieś mam. A tu mam co? Power 4. Ja wiem, co tu się będzie działo zaraz. Protection 3, o to jest fajne. Protection 3, Lure 2 i Power 4. Chyba Lura wykorzystała, ja już nie wiem. Nie, Protection. Do Elytry. No to jest Protection. Unbreaking myślałem. <laughs> To nie, nie wykorzystam. Mam tu ci Unbreaking? Sharpness, Protection, Power. Mogę zaraz sobie zrobić. Protection, Protection, Looting. Nie. Co ja chciałem? Power, dobra. 12 leveli. Spoko. Power 5. Nie wiem, skrzyni mi brakuje, muszę w nich posprzątać. Nie wiem. Tu powkładam. O, tu jest pusta skrzynia i znowu śmieci powrzucane. To. Takie rzeczy. Bardzo bym chciał się dowiedzieć, jak się robi te fajerwerki, ale teraz się nie dowiem na razie. W następnym odcinku będziemy już latać. I sobie polecimy do podwodnej wioski? Podwodnej świątyni, o. Tego mi brakowało. Tak? Py. Dobra. To ja wiem, jak się pożegnam z wami. Ups. No i tak to wszystko wygląda. Na razie tutaj nic nie ma w sumie. To jest przyjemne. To jest nieprzyjemne. <laughs> Ale mi ścięło Minecrafta. Muszę mu go chyba trochę większy priorytet dać tam. Ale to był pierwszy przelot. Drugi. Jej. I teraz noc będzie. Krowy. Kaktusy. Bambusy. Au. <laughs> Tak. No. Więc ja jestem spełniony. Mamy elytrę. Tylko jest teraz unbreaking na nim. Będę siedział przy tym stole i będę enchantował książki. Ile wlezie.
I w następnym odcinku coś porobimy ciekawego. Na pewno będę miał prota wszędzie i unbreaking. Taki jest plan. Więc trzymajcie się na razie. Do następnego odcinka. Hej!